Mordeczki, teraz wjeżdża kolejny kampałdzik od Klaska. 188 strzałów. Tu macie wszystkie parametry. Mordeczki kaliber 20. Także mamy proste i strzały kątowe. Cena oczywiście u bieguna taka już tu się wyświetla Wam już, więc nie muszę Wam podawać. Z kodem fajerwerki oczywiście macie zniżkę, gdzie serdecznie zapraszam. I oczywiście z kodem, jak mówiłem wcześniej, ma fajerwerki, wiecie, mamy szybko, musimy nagrywać, bo szybko ciemno się robi. Z fajerwerki macie zniżkę i zapraszam oczywiście, tak jak mówiłem, na social media, na Facebooka i na Instagrama. A Wy ocenicie w komentarzu, jak strzela. No myślę, że będzie zajebiście, także lajkujcie, subskrybujcie i dajcie łapę w górę i fajny komentarz napiszcie. No, także widzimy się za chwilę. Ale pozycji mnóstwo dzisiaj. No daje, daje, ładna sprawa. Tu mamy kątowy. Wow. Finał bardzo ładny, fajna. Ocencie widzowie w komentarzu.